Zadanie z ruchu harmonicznego. Oblicz szybkość średnią w ruchu harmonicznym, dla którego amplituda wynosi 15 cm, a częstotliwość 0,5 Hz. To zadanie jest stosunkowo proste. Może się okazać trudne w momencie, kiedy już jesteśmy w szkole średniej, zwłaszcza na rozszerzeniu i kiedy znamy już te wszystkie wzory i próbujemy tymi skomplikowanymi wzorami jakoś dojść do tego, jak tutaj to zadanie rozwiązać. Natomiast tutaj patrząc próbując najprostszym sposobem rozwiązać, to tutaj najszybciej chyba dojdziemy, w jaki sposób to zadanie zrobić, bo wiemy, że szybkość średnia to jest droga całkowita przez czas całkowity. Taki wzór znamy z kinematyki. I teraz wykorzystałam tutaj rysunek z poprzedniego zadania. W sytuacji, kiedy mamy ruch harmoniczny i tutaj mamy rozrysowane, co się dzieje w czasie całego jednego okresu, czyli ciało wychyla się maksymalnie w jedną stronę, potem przechodząc przez położenie równowagi wychyla się w drugą stronę maksymalnie i znowu wraca do tego samego położenia, w którym było, to wtedy mija czas równy jednemu okresowi, czyli czas jednego drgnienia. I w tej sytuacji droga, jaką ta kuleczka tutaj przebędzie, to jest droga 4 razy amplituda, dlatego że ona tutaj jakby wychyla się na odległość x, a tutaj jest to maksymalne wychylenie, czyli jest ono równe amplitudzie. Potem znowu wychyla się z powrotem, wracając do położenia równowagi na odległość równą amplitudy. I potem znowu z położenia równowagi przechodzi na to drugie wychylenie przeciwnej strony i też wtedy pokonuje tą odległość równą amplitudy i potem z powrotem przechodzi na położenie równowagi, też pokonując odległość równą amplitudzie, więc 4 razy tą amplitudę pokonuje, stąd wzór na prędkość średnią w ruchu harmonicznym można wyrazić właśnie takim wzorem, że to jest droga całkowita przez czas całkowity, czyli 4 razy amplituda przez okres. Jak podstawimy dane z treści zadania, to wyjdzie nam, że ta szybkość średnia to będzie 0,3 metra na sekundę.